Zrobisz mi karnet.
Halo, siema ludzie, dzisiaj będzie taki bardziej taki krótki odcinek, bo mam coś do powiedzenia. Dzisiaj będzie... Yy, w piątek będą ten, do piątku macie czas, żeby dać suba, lajka pod tym filmikiem, bo robię giveaway na e, karnet bojowy. Em, musimy suba, lajka pod tym, tym i musicie swój nick napisać w moim komentarzu. Was dodam i po prostu go wyślę. Tak będzie takie łatwe. I możecie wtedy już wygrać na karnecik. No. Więc do wiecie czego. Jeszcze jeszcze jedną rundkę pogramy z moim, z tym.
Marcel?
No.
Jak twój kanał się nazywa?
W mojej nazwie masz. Dobra ludzie. <clears throat> Do giveawaya.